Cześć Marianna, niezwykle miło Cię widzieć.
Dzień dobry.
Jak Twoje samopoczucie po powrocie do Polski?
E, Jestem już, w sumie to jestem, cieszę się, że już jestem w Polsce, bo jednak e, fajnie jest być u siebie w domu, ale w Gruzji było naprawdę super i nigdy nie zapomnę tej przygody. E, no było naprawdę świetnie. E, tam też jest mega ładnie i w Polsce też jest mega fajnie, ale chyba się cieszę, że już wróciłam do Polski.
A jak będziesz wspominała Eurowizję Junior?
E, na pewno będzie mi się bardzo dobrze kojarzyła i nigdy tego nie zapomnę tej przygody, bo świetnie się bawiłam. To był też wielki zaszczyt móc stanąć na tej scenie i zaśpiewać e, dla tylu widzów. Było naprawdę super, super.
A jest jakiś moment, który w szczególności zapadł Ci w pamięci?
Mm, myślę, że właśnie ten występ cały chyba tak najbardziej pamiętam, a najbardziej e, już tak odpłynęłam, jak śpiewałam ostatni refren i to wtedy mnie już tak trochę poniosło i było bardzo fajnie. No i wido- widownia była też wspaniała i jak widziałam e, flagi Polski, to jeszcze mnie to tak nakręcało bardziej.
Mnie bardzo zastanawia, jaka atmosfera panowała za kulisami. Czy tam było trochę konkurencji, czy było bardzo miło, przyjacielsko? Jak to wyglądało?
Było właśnie tak bardzo miło, przyjacielsko, wszyscy byli dla siebie mili i nie czułam takiej rywalizacji.
Czyli totalnie nikt nie skupiał się na tym, żeby rywalizować, tylko na tym, żeby się poznać, fajnie spędzić czas.
Tak.
A jak ty będziesz chciała sobie wynagrodzić tę intensywną pracę? No bo ty tam mocno, ciężko pracowałaś. Czy masz coś, co teraz będziesz chciała zrobić?
Y, Muszę trochę nadrobić zaległości w szkole, bo trochę mnie nie było, y, ale też trochę odpocznę dzisiaj, y, nie idę do szkoły, ale jutro już idę i będę wszystko nadrabiała, bo no trochę mam rzeczy do nadrobienia i jeszcze muszę zaliczyć egzamin z pianina, a <laughs> trochę średnio umiem grać te utwory teraz, więc muszę poćwiczyć, trochę się wziąć za naukę i inne obowiązki, a z takich przyjemności no to e, zjem lody.
Okej. Na, na Eurowizji Junior udało ci się zająć ósme miejsce, co jest bardzo wysokim rezultatem. Jak ty oceniasz ten wynik?
E, Bardzo się ucieszyłam, że zajęłam ósme miejsce i jestem dumna z siebie i z dziewczyn.
A jak twój team, ludzie, którzy byli z tobą, skomentowali to ósme miejsce? Co ci powiedzieli po zakończeniu konkursu?
E, Wszyscy mi pogratulowali i powiedzieli, że dla nich jestem wygraną, także no, otaczam się, wokół mnie są bardzo mili ludzie i bardzo dziękuję też wszystkim za głosy na mnie.
No właśnie, nie wiem, czy wiesz, ale Polacy uważali, że ty powinnaś wygrać. Co ty sądzisz właśnie o takich głosach i o takim bardzo dużym wsparciu Polaków, że twierdzili, że no byłaś tam najlepsza i w ogóle są mega dumni i zachwyceni swoje, twoim występem?
I jest to bardzo, bardzo miłe i bardzo się cieszę, że Polacy mnie tak wspierają. E, No po prostu nie wiedziałam, że kiedyś się znajdę na takim miejscu i że w ogóle będę miała e, Taką możliwość pojechać na Eurowizję Junior i no to jest naprawdę duży zaszczyt i bardzo się cieszę.
Wygrała dziewczynka z Francji. Czy to była twoja faworytka? Co ty w ogóle sądzisz o tym zwycięstwie?
Tak, no ta dziewczynka śpiewa no cudownie, bardzo mi się podobało i tak, to była moja faworytka.
A udało ci się z nią gdzieś porozmawiać za kulisami? Mieliście trochę czasu, żeby ze sobą porozmawiać, spędzić czas? Jak wyglądała wasza relacja tam?
Tak, trochę mogłyśmy porozmawiać i też dużo dzieci obdarowywało się prezentami właśnie i dostałam właśnie od tej dziewczynki beret, y, taki, no bo we Francji często się nosi berety, no i dostałam taki beret i jeszcze taką torbę i dostałam jeszcze płytę, y, więc dużo bardzo rzeczy, a ja rozdawałam takie, mm, można powiedzieć, że aniołki y, na choinkę, które się jeszcze tak świeciły, bardzo ładne.
Mhm. A jak ty wspominasz występ jurorski?
Y, bardzo miło. No, super się w ogóle stoi na tej scenie. Bardzo mi się podobało.
Bo tam były takie dwa momenty, że trochę ciszej śpiewałaś. Z czego to wynikało?
Po prostu, wiadomo, byłam bardzo zadowolona, nie mogłam się już doczekać tego występu i po prostu nagle zebrało mi się strasznie dużo śliny i musiałam przełknąć ślinę w trakcie e, słowa, ale e, myślę, że <laughs> to nic takiego strasznego.
Nie, super, każdemu się może zdarzyć, tylko były takie teorie, że włos ci wpadł do e, ust, dlatego postanowiłem się zapytać.
<laughs> Nie, nic nie wpadło.
A czy wiesz, dlaczego ten fragment został wybrany do tego skrótu głosowania?
E, nie wiem, dlaczego został ten fragment wybrany, ale potem na tym, jak już był ten występ właśnie kolejnego dnia, to zmieniliśmy ten fragment, więc się cieszę.
No było pięknie, moim zdaniem było pięknie.
Dziękuję bardzo.
Kończąc naszą rozmowę, pod naszym ostatnim wywiadem było dużo takich komentarzy, że jesteś mini Sanah, młodą wersją Sanah. Co sądzisz o takich porównaniach?
<laughs> No jest to bardzo, bardzo miłe, bardzo lubię Sanah i to wielki zaszczyt być porównywanym do takiej osoby.
A chciałabyś kiedyś coś z nią nagrać? Masz takie marzenia?
Tak, oczywiście, bardzo bym chciała nagrać coś z Sanah i zaśpiewać z nią piosenkę, no to byłby wielki zaszczyt.
To by było super, że mała wersja Sanah, duża wersja Sanah, to by było idealne połączenie moim zdaniem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ci bardzo, świetnie reprezentowałaś Polskę, życzę ci samych sukcesów. Marzenie Eurowizja Junior jest spełnione, jakie jest kolejne?
Mm, w sumie to mam trochę tych marzeń, bardzo bym chciała założyć swój własny teatr, ale to chyba jak będę dorosła. I chciałabym też zostać taką piosenkarką i koncertować, żeby dużo osób na całym świecie mnie znało i no to takie moje największe marzenie.
Na pewno ci się uda, wszystkiego dobrego, Marianna, i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Do zobaczenia.